Szczęść Boże, witajcie kochani. Jeśli szukacie wsparcia w trudnych sytuacjach życia, w chwili głębokiego smutku i rozpaczy, gdy wszystko już zawodzi, módlcie się tą modlitwą za wstawiennictwem świętej Rity, patronki spraw trudnych i niemożliwych. Wierzę, że święta Rita będzie Wam towarzyszyć we wszystkich modlitwach i trudnych chwilach. Życzę Wam dużo siły, pokoju i łaski. Bądźcie z nami do końca, pomódlmy się wspólnie i przyjmijcie błogosławieństwo. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Rito, patronko spraw niemożliwych, zwracam się do Ciebie w chwili mojego zwątpienia i utraty nadziei. Ty w swoim życiu doświadczyłaś wielkiego bólu, cierpienia i trudnych wyborów. Z ufnością wstawiaj się za mną przed Bożym tronem. Doświadczyłaś wielu prób, ale nigdy nie traciłaś zaufania do Boga. Proszę, bądź moją przewodniczką i orędowniczką w tych trudnych chwilach. Przynieś mi ulgę i pocieszenie. Pomóż mi w chwilach kryzysu, w chwilach zwątpienia i rozpaczy, kiedy wydaje się, że nie ma już nadziei, a serce moje jest pełne smutku i niepokoju. Święta Rito, Ty z odwagą i wiarą przetrwałaś te trudne chwile. Proszę, naucz mnie, jak wierzyć i jak zaufać Bożej woli, nawet gdy droga przede mną jest pełna cierpienia i niepewności. Święta Rito, umocnij moją wiarę, aby nie została zachwiana przez przeciwności i naucz mnie zaufania, że Bóg działa we wszystkim dla naszego dobra. Proszę Cię, wspomóż mnie w walce z przeciwnościami, pomóż mi w trudnych relacjach, w rozwiązywaniu konfliktów i w dążeniu do pokoju serca. Wyjednaj mi łaskę cierpliwości, miłości i nadziei, abym w trudnych sytuacjach życia nie traciła zaufania do Bożego planu. Święta Rito, wspaniała orędowniczko, otocz mnie swoją opieką i wstawiaj się za mną u Boga, aby mogła doświadczyć Jego miłosierdzia i łaski. Amen.
Kochani, życzę Wam, aby święta Rita wyprosiła Wam wszelkie potrzebne łaski i przyniosła rozwiązanie Waszych spraw w przezwyciężaniu wszelkich trudności. Miejcie zatem cierpliwość w oczekiwaniu na Boże działanie i akceptację Jego woli. A teraz, kochani, złóżcie swoje prośby do świętej Rity, wspaniałej orędowniczki u naszego Pana, aby w swoim miłosierdziu ujrzał Waszą potrzebę i zesłał potrzebną pomoc. Jeśli jesteś pierwszy raz w sercu Maryi, zapraszam Cię, dołącz do nas w tej duchowej podróży, naciskając przycisk subskrybuj. Włącz też koniecznie dzwoneczek, a otrzymasz codziennie informacje o nowych modlitwach. Kochani, niech Boża opieka towarzyszy Wam zawsze i wszędzie. Życzę błogosławionego wieczoru, pełnego nadziei. Niech Wasze serce znajdzie ukojenie, a prośby zostaną wysłuchane.